No. Właśnie weszliśmy do mieszkania. I tutaj robimy dochodzenie. Kto jest winien? Kto to nabroił, Brutusek? Ty nabroiłeś? Co, kolego? Brutus? Kto to nabroił? Co? Szukamy następnego domownika. Czy ty nabroiłeś, Toficzek? Kolego? Tak nie wyglądasz na zbytnio cieszącego się naszą obecnością.
Oj, Tofik, Tofik.
I tak uszka się trzęsą komuś ze strachu. Co, kolego? No.
Co żeś zrobił?
No, a tutaj odsłoń numer, tak? O. Porządeczek. Sianko świnek rozdrapane. No, po raz, ojej, chyba czwarty czy piąty. No.
Niedobry Tofik. Oj, niedobry.
Pozostawiam waszej ocenie, kto jest tutaj winien w tym układzie. Ojej, ojej.